Cześć, witajcie, z tej strony ja, Abakus Brick, i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj otworzymy sobie puszkę Lego Ninjago Masters of Spinjitzu Trading Card Games, seria trzecia. Puszkę otrzymałem od Klockopedii. Link do jego kanału będziecie mieli w opisie. Tutaj mamy tył pudełka. Jak widzicie, potwierdzenie, że jest to seria trzecia tu. W tej puszce możemy znaleźć czterdzieści kart plus dwie karty Ultra X X L, czyli chyba takie jak mamy na pudełku. Karty kolekcjonerskie X X L dostępne tylko w tej puszce od firmy Blue Ocean. Tutaj mamy różne informacje. Tutaj mamy boki wszystkie pudełka. No, różne obrazki z ósmego sezonu. I dostałem też pocztówkę od y, Klockopedii z Helu w, w Polsce. Tam był właśnie i kupił mi ten, tą puszkę za piętnaście złotych, więc no niezła cebula. Otrzymałem ją oczywiście wczoraj na spotkaniu, więc no. Nie, znaczy przedwczoraj, bo ten film będziecie mieć najprawdopodobniej w piątek. A, bo ja już to nagrywam oczywiście w środę. Nie, w czwartek. Nie, w sobotę będziecie mieć ten film. W piątek będziecie mieli inny, a w czwartek yy, co będziecie mieli? Yy, oh my god. No, w czwartek wszystko nagrywam. Ale się pogubiłem. Ale dobra, przejdźmy sobie do puszka wyciągnięta z tej folii. Tak. No i otwórzmy sobie to. Pudełko oczywiście sobie zachowam. O, ho, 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 ho. Aha. Okej. E, e, no sam się nie spodziewałem takiej karty. E, wow. Jeszcze takiej karty nie miałem. Ej, nas, ej, naprawdę, wow. Mamy tu Ultra Power J i Ultra Power Zane. Wielkie, ogromne karty. Wow. No. <laughs> Bardzo dziękuję Ci, Klockopedia, że mogłeś mi to kupić na Helu nad morzu. O, wow. No nieźle. A tutaj mamy karty w takim, o, plasticzku. Ile tutaj mamy opakowań? <laughs> O, jak to pięknie wygląda. Pudełko oczywiście opróżnione. Przyda się na klocki z Ninjago. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Osiem opakowań kart z serii trzeciej. Wow. Nie zbierałem zbytnio tych kart, bo myślałem, no, bez sensu to zbierać, po co mi to, ale to, co teraz ujrzałem, to to jest piękne i to na pewno muszę w dobrym miejscu zachować, żeby się nigdzie nie pogięło, bo to jest niezwykłe. Jak myślicie, otwieramy jedną saszetkę, aż mi szkoda tego otwierać, bo to takie piękne jest. A, nie wiem. Jak myślicie? Pewnie myślicie, no otwórz, otwórz. Żebyśmy zobaczyli, co mi się trafi z serii trzeciej. Hmm. Ale zrobię tak, że nie otworzę nic z tych kart. Otworzę kartę od J K'a, którą dostałem już bardzo dawno temu. Y, oczywiście nie brałem nic z tego, możecie sobie przeliczyć. Wsadzę nawet karty. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma i ósma. Miało tu być osiem saszetek, jest osiem. Tu mam dziewiątą od J K'a. Więc otwórzmy, co mi się trafi po takim długim czasie, gdzie tego nie otwierałem. Ach. Dobra. Otworzyliśmy to, w-, otworzyłem ja to w ładny sposób. Wy to oglądacie. To są karty oczywiście, które są piękne. No i zobaczmy. Pierwsza karta. Wow, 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 wow. Luke, e, Sonning Man, złowroga moc. No, niezła karta. Nice, tak na początek. Kolejną kartą będzie Katana V jedenaście. Tak, ten zestaw mam jeszcze kupić. Ach. Tutaj mamy wir czasu. Wszyscy gra-, gracze zdejmują z areny swoje karty postaci i dokładają do ręki. Hmm. Karta akcji. Kolejną kartą jest Mistrz Yang. Dołowa-, doładowanie. Mistrz Yang, doładowanie, no nieźle. Ostatnią jest... Wow! Młody Garmadon, no nieźle.
Heh. Jak tak porównując graficznie i różne ten, to no fajne są te karty, ale bym sobie też porównał z czwartej serii, jak one wyglądają. Mam tu kartę z listonoszem, trafił mi się. E, no i graficznie podoba mi się Garmadon Ym, niż listonosz trochę. No ale kto ma każdy swój gust, każdemu się podoba na przykład to, każdemu to. No ale czasy się zmieniają. Dobrze. Więc ja Wam dziękuję za oglądanie. Te karty sobie oczywiście na razie spakuję. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No i cześć.